Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Polska bez Lewandowskiego w Lidze Narodów. Philippe Coutinho o swojej przyszłości. Thomas Tuchel zaprasza Messiego do Paris Saint-Germain. Marcinowi Bułce grożą trzy lata więzienia. Thiago Silva nie przedłuży kontraktu z P S G. Nie ma miejsca dla Luisa Suareza w F C Barcelonie. Piotr Zieliński dogadał się z Napoli w sprawie kontraktu. Koniec kontraktu Lewandowskiego ze sportowym gigantem. Słuchajcie, kochani, ważna informacja. Ja wszystko rozumiem, wiem, że mamy daily, wrzucam codziennie dla was filmy, wy codziennie je kciukujecie w górę, ale dwadzieścia tysięcy łapek w górę pod poprzednim filmem, coś tu jest chyba nie tak. Co ciekawe, sprawdziłem, czy kiedyś mieliśmy taki wynik, no i nie. Pierwszy raz w historii kanału dwadzieścia tysięcy kciuków w górę pod jednym filmem. Jesteście niesamowici. Nie wiem, co więcej powiedzieć. Dziękuję bardzo. Skoro już tak szalejemy z rekordami, to powiedzmy teraz trzy tysiące łapek w górę, ale w godzinę od publikacji filmu. Czy damy radę? No to już zobaczymy. Wczoraj na kanał przyszło ponad osiemset nowych widzów. Witam wszystkich serdecznie. Jeżeli ty jeszcze nie subskrybujesz kanału, a interesujesz się piłką nożną, nie wiem dlaczego tego nie robisz, klikaj czerwony przycisk tam na dole. No i lecimy z newsami. Miłego oglądania. Na początku września reprezentacja Polski zmierzy się z Holandią oraz Bośnią i Hercegowiną w ramach Ligi Narodów. Jerzy Brzęczek uzupełnił powołania o piłkarzy występujących w Polsce. Na liście selekcjonera znaleźli się Paweł Bochniewicz, Michał Karbownik, Kamil Jóźwiak oraz Jakub Moder. Dodatkowo zaszła jedna bardzo ważna zmiana. Roberta Lewandowskiego zastąpił Adam Buksa. Dlaczego? Jerzy Brzęczek w wypowiedzi dla strony Łączy Nas Piłka kropka p l przyznał, że dał Robertowi odpocząć po bardzo długim i wymagającym sezonie. Rozmawiałem dzisiaj z Robertem i wspólnie uznaliśmy, że to dla niego najlepszy moment, aby mógł dłużej odpocząć fizycznie i psychicznie po tak wyczerpujących rozgrywkach. Dlatego też nie weźmie udziału we wrześniowym zgrupowaniu. Tym bardziej, że przed nim i przed nami kolejny intensywny sezon, który zakończył jakże ważne dla nas Mistrzostwa Europy. czwartego września biało-czerwoni zmierzą się na wyjeździe z reprezentacją Holandii, z której całkiem niedawno odszedł Ronald Koeman. Trzy dni później Polacy zmierzą się w kolejnym wyjazdowym starciu z Bośnią i Hercegowiną. Philippe Coutinho miniony sezon może pomimo wszystko zaliczyć do udanych. Co prawda nie był pierwszoplanową postacią Bayernu, jednak zaznaczył swoją obecność golami i asystami. W końcu sięgnął po potrójną koronę. Po ostatnim spotkaniu Brazylijczykowi skończyło się wypożyczenie do Bayernu, w związku z tym musi wrócić do Barcelony. Według Mundo Deportivo Coutinho po zmianie trenera w Dumie Katalonii dostanie kolejną szansę pokazania się. Piłkarz sam odniósł się do swojej przyszłości w telewizji Movistar. Muszę wrócić do Barcelony, wtedy zobaczymy, co się wydarzy. Chcę ciężko pracować, by znów grać na wysokim poziomie. Do tej pory nie myślałem za dużo o przyszłości. Skupiałem się na grze w Lidze Mistrzów, to był mój priorytet. Chciałem jak najlepiej wypaść i pomóc drużynie. F C Barcelona obecnie znajduje się w bardzo ciężkiej sytuacji. Być może Koeman swój projekt będzie chciał oprzeć między innymi na Brazylijczyku.
Wciąż ważą się losy przyszłości Lionela Messiego. Nie wiadomo, czy Argentyńczyk zostanie na Camp Nou, czy przeniesie się do Interu Mediolan. Oprócz włoskiej drużyny zainteresowanie wykazuje Paris Saint-Germain. Całkiem niedawno w Mundo Deportivo pisano, że lepszym wyborem byłoby dla Messiego przeniesienie się do Francji. Powodami są obecność Neymara w zespole oraz niższy poziom w ligę w stosunku do Serie A. Do tych rewelacji postanowił się odnieść szkoleniowiec Paryżan Thomas Tuchel. Jest bardzo mile widziany, który trener mówi nie Messiemu. Musimy teraz skorzystać z okienka transferowego, aby poszerzyć skład. Nadchodzący sezon będzie bardzo wymagający, bez przerw. Jednocześnie niemiecki trener przyznał, że wątpi w odejście Messiego z Dumy Katalonii. Według niego Argentyńczyk zakończy karierę w Barcelonie. Marcin Bułka ostatnie dni i tygodnie może zaliczyć do bardzo pechowych i nieprzyjemnych. W minioną niedzielę byliśmy świadkami porażki jego drużyny w finale Champions League. Teraz wróciła sprawa jego wypadku z dwudziestego siódmego maja, kiedy to prowadząc Lamborghini podczas manewru wyprzedzania zderzył się czołowo z innym samochodem. Jak poinformowała młodsza aspirant Krystyna Kowalska, bramkarzowi zostaną postawione zarzuty. Zebrany materiał dowodowy w sprawie pozwolił na wydanie postanowienia o przedstawieniu zarzutu o spowodowanie wypadku w ruchu lądowym. Według artykułu sto siedemdziesiątego siódmego punktu pierwszego kodeksu karnego Bułce grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech. Polak współpracuje z policją i chce dobrowolnie poddać się karze, dlatego też kara nie będzie aż tak surowa. Piłkarz usłyszy zarzuty po pierwszego września, kiedy to pojawi się w Polsce na zgrupowaniu młodzieżowej reprezentacji Polski. Szkoda, że do tej pory nie słyszymy o pozytywnych osiągnięciach Polaka. Obecnie bramkarz jest znany tylko z tego, że dzieli szatnię z Neymarem i Mbappé oraz że rozbił się drogim Lamborghini. Thiago Silva przez wiele lat był bardzo ważną częścią drużyny Paris Saint-Germain. Teraz po ponad ośmiu latach trzydziestopięciolatek żegna się z francuskim zespołem. Brazylijczyk postanowił nie przedłużać kontraktu z P S G. O odejściu poinformował po niedzielnym finale Champions League w rozmowie z R M C Sport. To był mój ostatni mecz w P S G. Jestem smutny i przepraszam fanów. Dziękuję im za ich wsparcie. Wrócę z inną rolą w klubie, który kochałem. Przeszliśmy przez trudne czasy, pojawiały się duże rozczarowania. Jestem absolutnie dumny, że byłem kapitanem tego zespołu. Jednocześnie piłkarz zadeklarował, że chce jeszcze grać przez trzy cztery sezony i wystąpić na mundialu w Katarze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Thiago Silva łącznie rozegrał trzysta piętnaście oficjalnych meczów w barwach P S G. W nich strzelił siedemnaście bramek i zanotował pięć asyst. Gdzie teraz trafi Brazylijczyk? Według informacji Davida Ornsteina z The Athletic obrońca negocjuje kontrakt z londyńską Chelsea.
Ronald Koeman zaczął wykonywać telefony, których większość piłkarzy F C Barcelony nie chciałaby odbierać. Według hiszpańskich mediów Holender kontaktuje się z każdym zawodnikiem Dumy Katalonii, aby określić ich rolę w nowym sezonie. Dużo z nich nie jest potrzebna Koemanowi, usłyszał to między innymi Luis Suarez. Według dziennikarza Gerarda Romero Urugwajczyk miał usłyszeć od holenderskiego szkoleniowca, że jego kontrakt zostanie rozwiązany. A to oznacza, że napastnik nie wypełni umowy obowiązującej do trzydziestego czerwca przyszłego roku. Suarez nie chciał opuszczać Camp Nou, jednak w tej sytuacji nie będzie miał wyjścia. W związku z tym będzie piłkarzem do wzięcia za darmo. Najwięcej mówiło się o jego powrocie do Ajaxu Amsterdam. Według Sport sytuacji Urugwajczyka zaczęło się przyglądać Paris Saint-Germain. Jednak musimy jeszcze poczekać na oficjalne informacje w tej sprawie. Od kilku dobrych miesięcy trwają negocjacje między Napoli a Piotrem Zielińskim w sprawie podpisania nowego kontraktu. Według nieoficjalnych informacji przedstawiciele stron nie mogli dojść do zgody w sprawie wysokości klauzuli wykupu. Ostatecznie strony doszły do porozumienia i już niedługo ma się pojawić oficjalna informacja dotycząca przedłużenia umowy. Według informacji włoskiego serwisu R A I nowy kontrakt ma obowiązywać do końca sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego, a klauzula wykupu ma wynosić sto milionów euro. Większe będą również zarobki. Dotychczasowe jeden przecinek jeden miliona euro za rok gry wzrośnie do dwa przecinek osiem miliona euro plus bonusy. Robert Lewandowski dopiero co zakończył rewelacyjny sezon, zdobywając potrójną koronę. Osiągnięcia Polaka są niesamowitą reklamą dla firm, które go reprezentują. Jedna z nich niestety zakończyła już z nim współpracę. Wraz z końcem lipca wygasł mu kontrakt z firmą Nike, który trwał od dwa tysiące trzynastego roku. W takim razie kto będzie dalej sponsorował Lewego? Najprawdopodobniej Polak będzie mógł wynegocjować dla siebie korzystniejszą umowę z Nike. W grę wchodzi jeszcze Adidas, który blisko współpracuje z Bayernem Monachium. Czas pokaże, z kim reprezentant Polski podpisze nowy kontrakt. Jednego można być pewnym, z pewnością będzie on jednym z najdroższych na świecie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, zachęcam do ocenienia filmu i subskrypcji kanału na dole po codzienny zastrzyk futbolu. Widzimy się już jutro, do zobaczenia!